Siemanko! Dzisiaj zagramy w Short y, Life Life y, więc subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze nie subskrybujcie, to koniecznie zasubskrybujcie, więc co, zaczynajmy. <clears throat> Jeszcze wyłączę internet. O, dobra. No to co, idziemy. Kurczę, zacinało się. Dobra, teraz już się nie zatnie raczej. I jak macie jakieś lepsze gry, to naprawdę piszcie w komentarzach. Bo jak na razie nie mogę żadnej znaleźć i cały czas w te trzy gram. A jak znajdę, no to wtedy cztery będzie, będę nagrywać. <clears throat> Dobra. Aha, to są te strzały, dobra, ucieczka. Dobra, jest. <laughs> Jak w głowę dostałem, jaki Dianin. Dobra, trzy, cztery. Dobra, teraz, teraz, teraz. Dobra, no to co, lecimy? Hop. I jabadabadu. Aha, tutaj były poduszki, dobra. Aha, tutaj pewnie na czworaka będzie trzeba przejść. Dobra, idziemy, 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 idziemy. Dobra, jesteśmy. Okej. To jeszcze poczekam, bo nie wiem, jak szybko się obniża. I bierzemy tą gwiazdkę i uciekamy. Dobra, mamy już szesnasty level, teraz będziemy mieli. A ta gra chyba ma pięćdziesiąt trzy levele chyba. Jeszcze nie wiem. <clears throat> No na koniec się zobaczy. Albo tutaj od razu zobaczę, ile jest leveli. sześćdziesiąt. sześćdziesiąt leveli jest. Dobra, no to co? Zaczynajmy następną rundkę, czyli szesnasty albo siedemnasty. Dobra, yy, wezmę sobie krzesło. O. Ciekawe, co się z krzesłem stanie. Aha, nic, dobra. No, myślę... O, pojechało dalej. Zaraz, zaraz zobaczymy, gdzie poleciało. Ło, strzała. O, jeszcze jedną sobie wezmę. Poczekajcie. I hop. I w brzuch. Dobra, jeszcze jedną sobie wezmę. Aha, czemu mnie nie trafiło? O. Prosto w cztery literki. Aha, dobra. Już lepiej już się nie dam do strzału, bo... O matko!
Skąd ona się wzięła? Dobra, to jeszcze raz lecimy. To te krzesło tam zaprowadzimy. No, dobra, jednak nie. I hop, i hop, i tu strzały. I hop. Wszystko zapamiętałem. No, prawie. I tutaj będzie bomba, dobra. Uciekać, uciekać, uciekać. Kurczę, za daleko uciekłem. Dobra. To lecimy jeszcze raz. I hop, i hop. Dobra. A znów zapomniałem, że tu jest strzała. No ale przynajmniej tutaj pamiętam, że tu jest strzała. Szkoda, że tu nie ma odległości, do której można hmm, podchodzić do tej strzały. No kurczę. <clears throat> Dobra, mam nadzieję, że teraz przejdę. A w ogóle miałem dłuższy ten odcinek nagrać, więc nagram jak najdłuższy. No prawie pamiętałem, no. Bo już się wycofałem. No jak? Dobra, teraz już będzie C. I zobaczymy, jak daleko tu sięga. Dobra, tu nie sięga. Okej. No, tego się nie da przeskoczyć. Tego się po prostu nie da przeskoczyć. Jeszcze kilka razy popróbuję, ale wątpię, że to przeskoczę. Dobra, po prostu krzesła nie będziemy brali. I spróbujemy się po prostu cofnąć. A jak strzałą dostanę, to wtedy tutaj będę mógł podskoczyć na tą bombę. Tak mi się wydaje przynajmniej. Kurczę, i dostałem tą strzałą. Dobra. I leci, leci, leci. No nie no. Już inaczej się nie da tego zrobić. Bo na schodach też się nie da. No dziwne to jest. Dobra, tutaj od razu na czworaka. Pyk, pyk, pyk. Dobra. I teraz tutaj ta bomba będzie lecieć. Ty, mam pla- mam, mam pla- Nie! Jezu, dlaczego on spada? No tragedia, no. No ale w sumie gdyby to było proste, to by było za proste. Bo ta gra jest trochę prosta, a czasami no naprawdę trudna. Może na schodach to trzeba przeskoczyć?
Jest! W końcu udało się. Dobra, zbieramy gwiazdkę i idziemy stąd. Dobra. Uuu. Już myślałem, że się nadzieję na te miny. No ale na szczęście nie. Hop. Dobra. O co w tym chodziło? No nie. E. Chciałbym tak przechodzić level za level, a nie cały czas to samo. Bo to naprawdę pewnie nudne do oglądania jest. Że cały czas to samo leci i cały czas, cały czas. No ale jak już mówiłem, nie umiem tego wycinać. A na telefonie raczej się nie da wycinać. Chcę. Chyba że znacie jakieś aplikacje, no to podajcie na telefon, żeby po prostu można było wycinać do jakiegoś momentu. Żeby po prostu... A jak wam się tak podoba, no to... Okej, dobra, mamy to. Jest! Jesteśmy na końcu, w końcu. O, nawet mi się zrymowało. Dobra. I teraz już będzie osiemnasty level. A myślałem, że jestem szesnastym. Dobra, zresztą z tym. Reszta z nim. No to tutaj. O, właśnie to samo mieliśmy niedawno chyba. Że to po prostu będzie się po prostu przenosić. No, tak, tak myślałem. Okej. Okej, tu też trzeba zawieszek. Hop, hop i hop. Okej. Okej. <laughs> Odbiłem się od sufitu niestety. Dobra, mamy to, mamy. Dobra, teraz już się na pewno ładnie odbije. Idealnie wręcz. Dobra. Aha, dobra, to trzeba się schować za to. O. A chcę jedną taką strzałę dostać. Ale szkoda. Ło! To jest armata. Ale szczęście. Tak to by mnie rozbryzgało na... Uuu. Okej. Tu wszędzie są jakieś bomby, miny, piły. Wszystko tu jest po kolei. Hop. Dobra. Co tu jest? Stop, stop, wstań, wstań! No nie. O co w tym chodziło? Zablokowali mi wyjście. To było nie fair. Dobra, lecimy. I od razu za pierwszym razem pyk. Idealnie. I chcę jedną strzałą przynajmniej dostać. I teraz. No nie, jednak nie dostałem. Nie, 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 do góry, do góry, do góry. O, teraz może dostanę. Nie, jednak nie dostałem.
Uuu, ale bym dostał. Szybko, szybko, szybko. Pyk. Granat to był. Zdecydowanie. Nie! Uff. Dobra, teraz. Co się tu... Co mi odjęło? Aha, rękę, dobra. Ej, no to, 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 to nie jest fajne. Nie widać tej ręki. Ale dziwna jest grafika, bo tutaj mamy rękę. I jak się odwrócimy, też mamy rękę, a nie mamy ręki. Bo tutaj leży. No dziwne to jest. No ale ta gra to raczej na grafice nie polega. Dobra, o co w tym chodzi? Czemu to jest zamknięte? Aha, przed tymi granatami mamy uciekać. Dobra. Znaczy bombami. Dobra, już wiem, o co chodzi. Ile już mamy minut? dziewięć minut. Dobra. <clears throat> Okej. Ło, skosiło mnie. A chciałem tylko gwiazdeczkę. dziewięć minut, no to nie jest aż tak dużo, dlatego próbuję to przedłużać, bo obiecałem w tamtym odcinku, że to po prostu przedłużyć tą grę. Bo tamto po prostu było za... no, strasznie krótko trwał w tamten filmik, bo tylko osiem minut. Tak sądzę. <clears throat> Dobra. Tutaj będzie granat. Później... No przeskoczyłem! Matko. <clears throat> Dobra. Może tym razem przejdziemy ten level. Dobra. I od razu sobie zostaniemy stojąc. Ciekawe, czy dostanę. No niestety, ale nie dostanę. <clears throat> No to co, idziemy. Teraz tutaj będzie granat. Hop. O, o! Uff. O kurcze. O no, nie. Dobra, jest dobrze. Przed bombami raczej uciekniemy. Dobra. Skąd ja mam wiedzieć, z którą będzie spadać? Aha, na zmianę, dobra. To najlepiej po prostu zostać chyba na środku. Dobra, mamy wyjście. Mam... Jest meta. Jeszcze trzy gwiazdki do tego. Jestem bez nóg, bez jednej ręki i bez... No po prostu bez ciała. Znaczy bez... Po prostu bez pasa w dół. Po prostu. No i trzy gwiazdki, więc...
W końcu to przeszliśmy, bo nie chciałem zanudzać już. Chciałem już naprawdę skończyć ten odcinek, bo cały czas to samo, to samo było. Bo naprawdę ciężkie to było. Okej. Dobra, lecimy. I hop. Wow, wow, wow. <clears throat> Jak on krzywo w ogóle stoi. <laughs> Dobra, co to było? A, dobra, y, to. Ej, no nie da się tego tak zrobić. Dobra, no niestety, ale musimy zakończyć już ten odcinek, bo dopiero mi pani przysłała angielski, więc no cześć.